Wprawdzie wysokie temperatury, piękne słońce i brak opadów nie wskazują, że zima tuż, tuż, ale w końcu nadejdzie. Zobaczmy zatem, jak miejskie służby przygotowują się do tegorocznej akcji Zima. W kaliskim ratuszu prezydent miasta spotkał się z członkami zespołu zarządzania kryzysowego. Sól, piasek, przeglądy techniczne i konserwacja sprzętu. Wszystko musi być gotowe, nim spadnie pierwszy śnieg. W tym roku utrzymaniem przejezdności ulic na terenie miasta zajmą się trzy wyłonione w drodze przetargu kaliskie firmy. Wzorem lat ubiegłych miasto podzielone zostanie na 4 rejony odśnieżania.
Umowy są podpisane, został przeprowadzony również przegląd przygotowania tych firm do zimowego utrzymania, został sprawdzony sprzęt, zapasy soli, także generalnie można powiedzieć, że firmy są przygotowane.
Ale zima to nie tylko problem przejezdności ulic, to także odśnieżanie chodników i dachów, usuwanie sopli, pomoc bezdomnym. Spraw jest wiele, więc w przygotowanie do akcji Zima zaangażowane są wszystkie miejskie służby. W kaliskim ratuszu prezydent miasta Janusz Pęcherz spotkał się z członkami zespołu zarządzania kryzysowego. Pomoc osobom bezdomnym podczas tegorocznej zimy świadczyć będzie 7 różnego rodzaju instytucji: noclegownie, schroniska i jadłodajnie. Docelowo znajdzie tam schronienie i ciepły posiłek prawie 150 osób.
Przypomnę, że mamy około 40 miejsc noclegownych w noclegowni przy Polskim Czerwonym Krzyżu przy ulicy Dobrzeckiej. Jest podobnie 40 miejsc u Świętego Brata Alberta na ulicy Warszawskiej. I tam bezdomni, jeżeli tylko rzeczywiście chcą, bo jest z tym pewien problem, że nie wszyscy chcą skorzystać z pomocy, znajdą na pewno możliwość schronienia na chłodne noce. Gdyby była sytuacja, że również w ciągu dnia utrzymują się niskie temperatury, a mamy taką choćby zapowiedź na najbliższy świąteczny weekend, funkcjonuje również ogrzewalnia przy PCK-u. To jest ten sam adres co przy noclegowni, troszkę w innych pomieszczeniach. Tam około 20-25 osób na pewno znajdzie miejsce.
O tym, gdzie znaleźć schronienie w chłodne dni, informują miejscy strażnicy oraz pracownicy Miejskiego Ośrodka Pomocy Społecznej, monitorując zarazem punkty, w których najczęściej gromadzą się bezdomni.
Prowadzimy szeroką akcję informacyjną poprzez rozwieszanie ogłoszeń w formie takiej plakatowej na dworcach, w barze mlecznym, w punktach, gdzie gromadzą się osoby bezdomne. Pracownicy socjalni roznoszą takie ogłoszenia do administracji osiedli, przychodni lekarskich, przy parafiach, tak żeby osoba, która pomocy chciałaby uzyskać, może tam stamtąd informację taką uzyskać.
Wszystkim właścicielom posesji, administratorom i zarządcom budynków przypominamy o konieczności kontroli i bieżącego usuwania nadmiaru śniegu i lodów z chodników i dachów. W przypadku zaniedbań grożą konsekwencje, nie tylko w postaci mandatów karnych.
Sople muszą być na bieżąco usuwane. Mandaty karne Straż Miejska Kalisza w wysokości do 500 zł będzie nakładała na takie osoby, które są Upoważnione do tych rzeczy, których wcześniej mówiłem, a tego nie zrobiły. Jednocześnie chcę powiedzieć, że miasto przyszykuje możliwość, jak również prowadzenia spraw na sprawę cywilną, jeżeli chodzi o zwrot kosztów za usuwanie takich sopli. Bo niejednokrotnie zarządca nieruchomości jest nieuchwytny. W takich przypadkach będziemy prosić o pomoc Straż Pożarną, która wystawi właścicielowi nieruchomości odpowiedni rachunek.
Z nastaniem sezonu grzewczego wzrasta też zagrożenie zatrucia czadem. Strażacy ostrzegają. Każdego roku z tego powodu umiera w Polsce kilkadziesiąt osób. Bardzo często nie ma to związku z pożarem, a wynika jedynie z niewłaściwej eksploatacji budynku i znajdujących się w nim urządzeń i instalacji grzewczych oraz braku drożności kanałów wentylacyjnych.
Dwie podstawowe rzeczy, które powinny być spełnione, to przede wszystkim sprawne urządzenie grzewcze i drożny przewód kominowy. Kominiarze świadczą tego rodzaju usługi. Należy zadbać przede wszystkim o własne bezpieczeństwo. Czad jest substancją gazową niezmiernie, niezmiernie niebezpieczną, ponieważ jest niewyczuwalny.
Zarządcom budynków zwracamy też uwagę na zabezpieczenie narażonych na zamarznięcie rur wodociągowych, a także uzupełnienie brakujących szyb na klatkach schodowych. W dzisiejszym Kurierze to wszystko. Życząc udanego, słonecznego weekendu, zapraszam ponownie za tydzień. Do zobaczenia.